Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na odcinek pielęgnacyjny. Przetestujemy sobie na żywo pewną bardzo ciekawą maseczkę, a mowa tutaj oczywiście o nowości od marki Uzdrovisco we współpracy z Karoliną Stylizacje. Jest to maska mus z kwasami i glinką na gładką cerę. Postanowiłam, że fajnie będzie nagrać tego typu odcinek, przetestować ją z Wami na żywo, no i zobaczyć, jak bezpośrednio po zmyciu tej maski będzie wyglądała moja cera i jak ten produkt zadziała na moją skórę. Jest to maseczka, która ma w składzie 5% kwasów bio AHA, kwas BHA oraz glinkę. Ma być ona inna niż wszystkie maseczki glinkowe, nawet powiedziałabym, że ma być trochę innowacyjna, dlatego że pomimo tego, że mamy tutaj glinkę, to maseczka ma skórę nie ściągać, nie podrażniać, wręcz przeciwnie, skóra ma być mięciutka. Z kwestii technicznych maseczka ma 50 ml, kosztuje 49,99. Na początku, jak weszła do sprzedaży, to była dostępna chyba tylko na stronie sklepu Stylizacje i na stronie Uzdrovisco. W tym momencie jest dostępna w wielu drogeriach internetowych. Ja na przykład zamówiłam swoją sztukę na mintishop, zamówiłam ją przez Allegro, no bo miałam smarta i zapłaciłam tylko za maskę, nie musiałam dodatkowo dopłacać za dostawę. Ma być to maseczka w formie musu i to mnie bardzo ciekawi. Jeszcze tej maseczki nie otwierałam, nie sprawdzałam konsystencji, nie wąchałam, także wszystko to zrobię razem z Wami. Zanim przejdziemy do aplikacji, oczywiście przeczytam Wam opis producenta. Ta maska to mus, skuteczny zabieg, który intensywnie oczyszcza, złuszcza i niweluje niedoskonałości. Biokwasy AHA, BHA i glinka, które pomagają odblokować pory skóry. Już po jednym zabiegu cera staje się wyraźnie rozjaśniona, gładka, zrewitalizowana i promienna. Dzisiaj to sobie sprawdzimy. Maska stosowana regularnie wpływa na zmniejszenie ilości zaskórników i krostek, zachwyca skutecznością i przyjemnym odczuciem puchatego musu. 5 biokwasów AHA i BHA złuszcza, rewitalizuje, wpływa na zmniejszenie niedoskonałości, odblokowanie porów skóry oraz działa przeciwtrądzikowo. Glinka oczyszcza skórę, zmniejsza ilość sebum. Mamy tutaj też informację, że produkt dedykowany jest do każdego typu cery ze skłonnością do niedoskonałości, niezależnie od wieku. Także można powiedzieć, że produkt jest bardzo uniwersalny. Mamy tutaj 98% składników pochodzenia naturalnego, także czysty skład. No i przejdźmy sobie w końcu do rzeczy, sprawdźmy, jak ta maska będzie wyglądała. Opakowanie prezentuje się w ten sposób, także taki standardowy słoiczek. W środku ten produkt jest taki delikatnie zielonkawy. Jeśli chodzi o jego konsystencję, to on jest napowietrzony. Powiedziałabym, że ta maska wygląda trochę jak smoothie. Mam nadzieję, że aparat to uchwyci. Mamy tutaj po prostu bąbelki powietrza, także faktycznie wygląda to troszkę jak musik. Co do zapachu, to powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona. Spodziewałam się chyba, że maska będzie pachniała mocno ziołowo, dlatego że marka Uzdrovisco kojarzy mi się z takimi zapachami, ale powiem Wam, że ten produkt Pachnie bardzo delikatnie i nie jest to na pewno zapach stricte ziołowy. Dla mnie to jest plus, bo ja za takimi zapachami nie przepadam. Przejdziemy sobie teraz do nałożenia maseczki. Mam jej dosyć sporo na wieczku, także najpierw zużyję to, co się tutaj znajduje. Jeżeli będzie za mało, no to po prostu dołożę sobie z opakowania. Maseczkę mamy trzymać od 5 do 10 minut i napisane jest, żeby ją stosować raz lub dwa razy w tygodniu. Jeśli chodzi o konsystencję, to powiem Wam, że faktycznie jest bardzo ciekawa, taka właśnie lekko musowa. Nie jest to nawet produkt kremowy. Czuć, że ona jest dużo lżejsza od takiego standardowego, nawet delikatnego kremu. Na pewno nie jest to konsystencja, z którą spotkałam się do tej pory, jeśli chodzi o maski glinkowe, które testowałam, których używałam. Więc tutaj zgodzę się, że jest to coś nowego na rynku. Rozkłada się ona bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Za dużo tej maski nie nałożyłam, a już mam pokrytą połowę twarzy, więc podejrzewam, że na jedną aplikację starczy mi to, co mam na tym wieczku. Także myślę, że ta maska będzie wydajna. Od razu po nałożeniu produktu czułam chłodzenie. Ta maska odświeża, orzeźwia skórę i to jest bardzo przyjemne. Jeżeli ktoś by mi nałożył ten produkt na skórę i nie wiedziałabym, że jest to maska glinkowa, to raczej powiedziałabym, że jest to maska kojąca, odświeżająca, mocno nawilżająca, bo właśnie takie uczucie na skórze jest. Ona bardzo mocno orzeźwia, może nie tyle chłodzi, co właśnie orzeźwia. Maseczka nałożona na całą twarz i powiem Wam, że w odczuciu ona zaczyna być bardziej kremowa, zaczyna się trochę zmieniać. Nie zastygła, nie wiem, czy ona w ogóle ma zastygać, zobaczymy po 10 minutach. Na ten moment mus zmienił się w krem i ta skóra jest tak fajnie otulona. Jak mówiłam, maseczkę powinno się trzymać od 5 do 10 minut. Ja potrzymam 10 minut, czyli taki full, jeśli chodzi o czas. No i zobaczymy, jak po 10 minutach ta maska będzie na skórze wyglądała, potem ją zmyję i zobaczymy, jakie będą efekty. Wracam do Was po 10 minutach. Maska mus wygląda na skórze w ten sposób. Mam wrażenie, że jest jej dużo mniej niż w momencie, kiedy ją nakładałam, więc możliwe, że jakby troszeczkę się wchłonęła. Maseczka co prawda zastygła, ale nie ma efektu ściągnięcia, nie ma żadnego dyskomfortu. Mam tutaj mokrą ściereczkę i będziemy sobie tą maskę zmywać. Zobaczymy, jak skóra będzie wyglądała, no i jakie efekty ta maseczka mi dała. Maska jest glinkowa i w przypadku takich maseczek nie zawsze jest łatwo zmyć produkt ze skóry. W przypadku tej maseczki nie ma dużego problemu. Co prawda pocieram troszeczkę mocniej, ale ona bardzo fajnie przy takim pocieraniu schodzi. Nie zostają żadne pozostałości. Oczywiście w miejscu, gdzie mocniej przycisnę ściereczkę do skóry, może ona być lekko czerwona, Ale to zaczerwienienie zaraz znika, więc to nie jest w ogóle kwestia tej maski. Maseczka zmyta i skóra jest bardzo gładka, bardzo mięciutka w odczuciu, ładnie oczyszczona, ale nie podrażniona, nie czuję żadnego dyskomfortu, nie ma uczucia ściągnięcia. A przy tym mam wrażenie, że faktycznie ta skóra jest rozpromieniona, taka bardzo odświeżona. Powiem Wam, że moim zdaniem ta maska naprawdę dała fajny efekt. Skóra przede wszystkim jest bardzo czyściutka, odświeżona, pory zostały zmniejszone, a przy tym ta skóra jest naprawdę miękka. Także ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak ta maska zadziałała i powiem Wam szczerze, że się nie spodziewałam. Myślałam, że raczej będzie po prostu ok, że będzie to produkt stricte oczyszczający, a to jest maska oczyszczająco, odświeżająco, wygładzająca, a przy tym nie dająca żadnego dyskomfortu, nie przesusza, nie podrażnia, nie ściąga skóry. Także moim zdaniem jest to produkt faktycznie bardzo uniwersalny i myślę, że sprawdzi się i osobom, które mają skórę tłustą mieszaną, ale też takim, które mają skórę suchą, skórę normalną. Ja mam skórę normalną, no i na mojej cerze ta maseczka zadziałała rewelacyjnie. Konsystencja jest genialna, bo jest to faktycznie taki lekki, napowietrzony mus, który fajnie się na skórze rozprowadza. Maseczka zastyga, ale nie ma problemu, żeby ją zmyć. Zapach jak dla mnie również na plus, bo jest przyjemny, a przy tym bardzo delikatny. Myślę, że maseczka będzie wydajna. Dzisiaj nałożyłam tylko to, co miałam na wieczku, no i pokryłam całą twarz. Także spokojnie te 50 ml wystarczy na jakieś kilkanaście użyć. Także podsumowując test maseczki Uzdrovisco i stylizacje, jestem jak najbardziej na tak. Maseczka bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Myślę, że jeżeli lubicie maseczki glinkowe, ale powodują one u Was ściągnięcie, podrażnienie czy przesuszenie, no to ta maseczka będzie idealna, bo ona tego nie robi, a daje pozytywne efekty na skórze, jakie dają maseczki glinkowe, czyli oczyszcza ładnie skórę, minimalizuje widoczność porów, ale przy tym też fajnie koi, odświeża. Także jak dla mnie jest to naprawdę bardzo ciekawy produkt, jestem zadowolona, że skusiłam się na tą maseczkę, będę jej dalej używać i za jakiś czas, za 2, może za 3 miesiące w jakiejś recenzji, w filmie pielęgnacyjnym opowiem Wam o tym, jak ta maseczka działa na dłuższą metę i jakie są efekty przy regularnym jej stosowaniu. Jeśli chodzi o test maseczki Uzdrovisco i stylizacje, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Jeżeli skusiliście się na tą maseczkę, jeżeli już ją testowaliście, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jak ona się u Was sprawdziła, co o niej sądzicie. Jestem naprawdę bardzo ciekawa Waszych opinii. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!